Wchodzicie sobie w tą aplikację, no i powiedzmy, jesteś dietetykiem, Reels Keywords Generator, jesteś dietetykiem i wchodzisz sobie tak, dieta, bierzemy sobie dieta, enterem zatwierdzasz i zobacz, masz tysiąc trzysta pomysłów, pytań, które Polacy wpisują w Google. siedemdziesiąt cztery tysiące Polaków interesuje się dietą ketogeniczną. I bierzesz sobie tak, bierzesz sobie dieta ketogeniczna, klikasz i tutaj masz bardzo ważną rzecz. Masz pomysły na rolki i tu masz szybka rolka, czyli bierzesz sobie telefon, ja ci powiem, jak ustawić telefon, jak się oświetlić, jaki mikrofon, jak zmie-, zmieniać ustawienia telefonu, jak mówić lepszą dykcją, jak obniżyć głos, co zrobić, żeby ludzie nie przewijali twojego wideo. Bierzesz sobie telefon i bierzesz sobie tak, pomysły na rolki. Proszę bardzo. Dieta ketogeniczna, co robić, a czego nie robić na tej diecie. Sześć tipów na szybsze efekty w diecie ketogenicznej w sześćdziesiąt sekund. Pięć trików na diecie ketogenicznej, których mi zaskoczy znajomych. Pięć mitów na temat diety ketogenicznej, których nie warto powtarzać. I odpalasz sobie telefon, bierzesz sobie na początek TikToka, później wrzucasz na rolki i odpalamy. Patrzysz sobie tutaj na ściągawkę. Pięć minut, pięć, pięć mitów na temat diety ketogenicznej, o których nie miałeś pojęcia. Zatrzymujesz, zmieniasz pozycję, ja ci to wszystko pokażę, później montujesz, widzisz, patrzysz na moje palce, jak ja to montuję, naśladujesz mnie, zdradzam ci te wszystkie moje sztuczki, sekrety po nagraniu tysiąca sześciuset, ale to będzie tylko dla tej grupy, która jest grupą tą coachingową, więc dzisiaj dostaniecie pomysły. I słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Tutaj mamy szybka rolka, ona ci wymyśla, jak nie chcesz tutaj przeglądać tych tysięcy, ona ci wymyśla pomysł. Pyk, mamy to. Ok. Dobra, bierzemy coś jeszcze innego. Napiszcie, jak wam się podoba takie narzędzie. Chiropraktyka, mega sprawa. Uwalnianie emocji, świetnie. No to bierzemy sobie emocje, bardziej, bo uwalnianie emocji to będzie jedna z rzeczy. Weźmy sobie, nie wiem, emocje na przykład. Bierzemy sobie emocje i mamy dwieście dziewięćdziesiąt sześć pomysłów. Mamy pytanie, jak radzić sobie z emocjami? Spójrzcie, tysiąc Polaków miesięcznie, jak panować nad emocjami? Macie gwarantowany hit. I sobie zobacz, jakbyście nagrali, jak panować nad emocjami, ok, będzie, ale to nie będzie super hit. Ja sprawdziłem, że trzeba pewne rzeczy na początku powiedzieć. Zaznaczasz sobie tutaj i zobacz, masz gotowce, pomysły na rolki, cyk, dwadzieścia cztery pomysły na rolki. Kiedy mieliście ostatnio dwadzieścia cztery pomysły na rolki? A to w sekundę wam wywala. Yy, ok. Jak panować nad emocjami? To pytanie powraca jak bumerang. Dobra, bierzemy sobie szybka rolka. Masz. Jak panować nad emocjami? Już ci odpowiadam. Startujemy. Oto trzy rzeczy, które musisz brać pod uwagę. Po pierwsze, po drugie, po trzecie. I na końcu musisz wykonać pewien gest i powiedzieć kilka słów, żeby twoje konto na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie i TikToku rosło.